Pierwszym spotkaniem czołowych sprinterów jest tradycyjnie już Nagroda Jaroszówki. Pięcioletni Don Giovanni w ubiegłym sezonie dwukrotnie zwyciężał na dystansie 1300 metrów, uzyskując doskonałe czasy i pokonując Immę w nagrodzie Dirlipa. Varna po porażce z Junoszą i Haiti zwyciężyła dobrą stawkę drugiej grupy i próbowała wziąć rewanż na rywalkach. Moszniańska Junosza w pierwszym starcie udowodniła, że kłopoty zdrowotne minęły bezpowrotnie. Zdecydowana faworytka publiczności będzie zapewne jedną z gwiazd tegorocznego sezonu. Jedyny trzylatek w stawce, Kozienicki Browar, legitymuje się typowym sprinterskim rodowodem. Zwycięzca nagrody Skarba stoi przed trudnym zadaniem obrony wysokiej pozycji w roczniku. Skromną ilościowo stawkę uzupełniała strzegomska Haiti, której ubiegłoroczną karierę zakłóciła kontuzja. Mimo wyraźnej przegranej z Junoszą, podopieczna Doroty Kałuby zaliczała się do grona faworytów.
Ruszyły. Varna na czele, ale za chwilę ją wyprzedzą. Tak jest, już na czele stawki jest Browar. Browar na drugiej pozycji galopuje Don Giovanni, Junosza, Haiti, ostatnia Varna, wejście w zakręt. Browar z przewagą dwóch, trzy długości nad Don Giovanni. Na trzeciej pozycji jest Imma, następnie Haiti i Varna. 1000 metrów do celownika. Browar, Don Giovanni, Junosza, Haiti, Varna. Browar, nadal Browar z przewagą paru długości nad Don Giovanni. Na trzeciej pozycji galopuje Junosza, tuż przy Junoszy Haiti i Varna. Browar, Browar, Don Giovanni, Junosza, Haiti, Varna. Wyjście na prosto, 600 metrów do celownika. Browar utrzymuje przewagę. Browar, Don Giovanni polem Haiti z Junoszą, ale Browar nadal jest pierwszy, 400 metrów do celownika. Browar, Don Giovanni polem Junosza z Haiti. Browar, Don Giovanni, Junosza. Browar, Don Giovanni, Junosza. Junosza finiszuje w tej chwili do tych dwóch koni. Browar utrzymuje niewielką przewagę i zaczyna słabnąć w tej chwili. Na czele stawki finiszująca Junosza. Junosza jest pierwsza. Junosza, Junosza. Walka drugą pozycję między Browarem a Don Giovanni. Celownik Junosza, Browar z Don Giovannim, Varna i Haiti.
Każdy wyścig jest dla trenera sukcesem. Tym bardziej Nagroda Jaroszówki jest to próba sprinterska na wiosnę. A te wiosenne wyścigi to są tak bardziej ekscytują ludzi, ponieważ sezon dopiero się zaczyna rozkręcać. I wygrać taką nagrodę to jest, no, przyjemność duża.
Jak pan sądzi, czy dobrym pomysłem, czy dobrą strategią było zapisanie Junoszy na krótkie dystanse, a Immy na długie? Czy to się sprawdziło?
No, <laughs> wygrała, sprawdziło się. Natomiast będziemy próbować, zdaje się, w dystansie biegać Junoszą. Dlatego, że z linii żeńskiej ona ma predyspozycję do prób dystansowych. Zapisałem ją dlatego, że po prostu no, jest klacz w pierwszej grupie. Wygrała drugą grupę dość łatwo. Jest klacz w pierwszej grupie. Po prostu nie ma gdzie biegać. Ona musiała tu biegać. Ona tu musiała startować w tej gonitwie. Dlatego, że jest następna próba sprinterska, jest Nagroda Haracza 1400 metrów. No jest o 100 metrów dalej. No na pewno dla Junoszy by było lepiej. Ja się bałem tego krótkiego dystansu, ale ja nie miałem innego wyjścia.
Jakie najbliższe starty?
No najbliższy start to właśnie będzie, jak będzie zdrowa, jak się nic nie odnowi, że kontuzja ubiegłoroczna, to będę chyba biegał nią w Nagrodzie Widzowa.
Wygrałeś przed chwilą Nagrodę Jaroszówki. Jak oceniasz ten wyścig? Jak ci się jechało?
Jechało mi się dobrze, szybko. Kobyła wspaniała, wspaniale przygotowana. Musiało się chyba zakończyć sukcesem. Jechałam jako trzecia w dystansie. Kłopot był, znaczy ona niezbyt chętnie chciała dojść do koni, ale w momencie, kiedy już doszła do koni, to jak strzała pomknęła po zwycięstwo.
Startujesz za tydzień w Nagrodzie Wiosennej. Czy drugi raz z rzędu uda ci się ją wygrać?
No, obawiam się, że klacz, na której jadę, Lizbona, jednak nie dorównuje klasą Donnie Grafii. Wydaje mi się, że no, cieszyłabym się, jakbym była w pierwszej piątce, a co będzie, to zobaczymy.
Do tytułu kandydata dżokejskiego zostały ci już tylko dwa zwycięstwa. Czy uda ci się jeszcze tego dopiąć w tym meetingu, czyli jeszcze dzisiaj lub w niedzielę?
Dzisiaj to na pewno nie, dlatego że nie jadę, natomiast jutro podobno mam szansę w nagrodzie Quattro na Cordafenie. A co będzie? Czas pokaże.